Cześć, jestem Jakub Kwiatkowski, to jest kanał AjbiSOFT na YouTube. Dziś nagram z domu, ponieważ chciałem Wam pokazać pięć sposobów na to, jak zabezpieczyć domowy router przed hakerami. Zapraszam! Do nakręcenia tego odcinka zainspirowały mnie ostatnie wydarzenia związane z routerami marki Netgear. Otóż okazało się, że dosyć spora liczba tych domowych routerów jest podatna na bardzo poważną dziurę w zabezpieczeniach, pozwalającą na zdalne wykonywanie poleceń na urządzeniu przez atakującego. Doprowadzić to może również do przejęcia kontroli nad urządzeniem oraz nad całym ruchem, który przez niego przechodzi. Tak więc zagrożone byłoby bezpieczeństwo połączeń wykonywanych przez użytkowników sieci ze stronami internetowymi. Problem jest więc dosyć poważny i w tym przypadku dotyczy on dosyć popularnego producenta urządzeń klasy domowej. Natomiast nie jest on tylko limitowany do urządzeń firmy Netgear. Podobne sytuacje przydarzają się różnym producentom, dlatego moje dzisiejsze porady są dosyć uniwersalne i jeżeli macie swój router wyprodukowany przez innego producenta, to również z pewnością mogą się one Wam przydać. Moja pierwsza porada to przede wszystkim zablokujcie dostęp do panelu administracyjnego Waszego routera. To znaczy zmieńcie przede wszystkim do niego hasło. Zwykle w routerach y, używane są sta- hasła standardowe, takie jak na przykład y, admin i hasło, użytkownik admin i hasło admin. Jak widzicie, ja już zmieniłem hasło, nawet zmieniłem użytkownika. No to akurat z przyzwyczajenia, ponieważ pracuję najwięcej w, z systemami Linux. Jak tego dokonać? Pokażę Wam na przykładzie mojego routerka. Tak więc w T P-Linkach wykonujemy to idąc do System Tools, potem zjeżdżamy troszeczkę niżej do opcji Password i podajemy starą nazwę użytkownika, stare hasło, nową nazwę użytkownika i dwukrotnie nowe hasło. Po zapisaniu tych ustawień hasło do Waszego routera zostanie zmienione. Drugą radą, jaką miałbym dla Was, to jest skorzystanie z mojego poprzedniego poradnika yy, mówiącego o tym, jak bezpiecznie skonfigurować domowy router bezprzewodowy. Odnośnik będzie w karcie na górze. Żeby szybko przypomnieć, najważniejszą rzeczą, którą powinniście zapamiętać, jest ustawienie odpowiedniego szyfrowania.
Tak więc w tym przypadku w ustawieniach sieci bezprzewodowej, akurat to urządzenie ma dwie sieci, tak więc powinniśmy zmienić obie opcje. Wchodząc w zakładkę Wireless Security, należy ustawić opcję W P A, W P A dwa, która zagwarantuje Wam dużo wyższe bezpieczeństwo niż standardowy protokół W E P, który jest praktycznie banalny do złamania. Jeśli chcecie, to nawet mogę Wam któregoś razu pokazać, jak szybko taki protokół można złamać i odgadnąć hasło. Kolejna porada, jaką mam dla Was, jest również związana z hasłem do sieci bezprzewodowej, a mianowicie należy się postarać, by hasło to nie było banalne do odgadnięcia. Tak więc Wasze imię, Wasza data urodzenia nie są najszczęśliwszymi pomysłami na hasło. Warto, żeby hasło było mieszaniną zarówno liter dużych, małych, cyfr, jak i znaków specjalnych. Taką na szybko podpowiedzią, w jaki sposób zrobić fajne hasło, jest na przykład wymyśleć sobie w głowie jakieś zdanie zawierające datę czy liczby i używać na przykład pierwszych liter wpisywanych wyrazów. W tym przypadku, zobaczcie, wpisuję Ala ma kota i z dużych liter kot ma ale. <laughs> I dowolny jakiś ciąg znaków, czterdzieści pięć na przykład. Takie hasło jest dużo lepsze niż złożone z samych znaków, z samych małych liter. Kolejną poradą, jaką mam dla Was, jest to, abyście sprawdzali co jakiś czas, co się dzieje u Was na sieci. W opcjach Waszego routera warto sprawdzić statystyki sieci bezprzewodowej lub też listę podłączonych bezprzewodowych klientów, aby zweryfikować, czy podłączone urządzenia to są faktycznie Wasze urządzenia. Jak widzicie, u mnie obecnie są podłączone dwa urządzenia, bo akurat używam zarówno telefonu, jak i laptopa. A na koniec mam dla Was chyba najważniejszą rzecz. W razie, gdyby producent, tak jak w przypadku routerów Netgear, wykrył lukę w zabezpieczeniach, to jedynym sposobem, jaki on ma, by naprawić tego typu problem, jest wydanie nowszej wersji oprogramowania bazowego. Niestety w routerach klasy domowej nie spotkałem się jeszcze z tym, aby oprogramowanie bazowe, czyli firmware, aktualizował się samoczynnie. Tak więc niestety jako użytkownicy takiego urządzenia jesteśmy zmuszeni do tego, aby ręcznie je zaktualizować. Nie jest to jakoś specjalnie skomplikowane. W narzędziach systemowych mamy najczęściej opcję Firmware Upgrade. Jak widzicie, w przypadku mojego routera jest, jest szczegółowa instrukcja postępowania, która wyjaśnia, że należy udać się na stronę producenta, Zapamiętać wersję sprzętową, to jest akurat bardzo ważne, dlatego że często pod jednym, pod jedną nazwą marketingową tak naprawdę sprzedawane jest kilka generacji urządzeń, które w znaczący sposób się od siebie różnią. Akurat taka ciekawostka, firma T P-Link jest znana z tego, że między wersją pierwszą sprzętową a drugą wersją sprzętową potrafią zmienić absolutnie całkowicie płytę główną urządzenia, de facto tworząc zupełnie oddzielne urządzenie, jednak sprzedając je nadal pod tą samą wersją marketingową. Dlatego jest niesamowicie ważne, żeby pobrać odpowiednią wersję, żeby nie uszkodzić urządzenia. Jeśli chcecie zobaczyć na przykład, jak ja aktualizuję urządzenia, dajcie znać w komentarzach, to zrobię oddzielny filmik. I to wszystko, co miałem dla Was na dzisiaj w tym odcinku. Zapraszam serdecznie do komentowania, dyskutowania pod filmikiem, zostawienia łapki w górę, jeżeli film Wam się spodobał i udostępnienia go znajomym. Zapraszam również do oglądania pozostałych filmów na moim kanale i do zobaczenia. Cześć!